Widzowie, dzisiaj oto będzie taki o sobie krótki filmik, no bo wam pokażę lokalizację tych indyków. Tak więc na start idziemy oczywiście od pierwszego do siódmego. A pierwsza oto lokalizacja indyka, no to tu jest właśnie pierwszy indyk. Tutaj właśnie nad tą kosmetyczką i nad tym klubem. Właśnie tutaj. Ja już go odebrałam, a teraz idziemy oto po drugiego indyka, który jest też, też dość niedaleko, a on jest dokładnie o tu. O, on jest dokładnie tu, właśnie na tym opieka dzienna. Właśnie tutaj jest. Tutaj jest właśnie ten indyk. Tutaj jest właśnie ten indyk. A teraz idziemy po następnego indyka, który jest oto tutaj. Ja nie będę chodzić przez te tajemnicze ścieżki, tylko tędy. I tutaj jest oto trzeci indyk. A czwarty indyk jest... Już wam, widzowie, pokazuję. No bo musimy o tu pójść. I tu jest właśnie czwarty indyk, indyk. Właśnie w tym takim sekretnym miejscu tej agencji. To jest właśnie ten indyk. A piąty indyk jest dość niedaleko, no bo jest właśnie o tutaj, koło lotniska. Idziecie sobie tu. I to jest właśnie taki, taki właśnie łuk wielki. I właśnie po nim idziecie. I tu jest kolejny, piąty indyk. Właśnie. A szósty indyk, no to już mm, może się przeteleportujemy.
O, no bo szósty indyk. Idziecie na to jeziorko. O, i idziecie tu, tu, tu i tu. I tu właśnie wskakujecie na to. I tu jest właśnie szósty indyk. A siódmy indyk, no to jest, już wam pokażę gdzie. O, a siódmy indyk jest właśnie tutaj, gdzie jest taki jakby zlot z spadochronami. Blisko tego jeziora, jak tutaj widzicie, o takie białe, no to tutaj, jak są takie płotki. Oto idziecie tutaj i tu jest właśnie oto siódmy indyk. I teraz wam pokażę wszystkie indyki, jak one wyglądają. I zaczniemy oto sobie od pierwszego do drugiego, później do szóstego, siódmego, nie, pierwszy, trzeci, czwarty i później piąty, a później oto szósty i siódmy. O. I tak oto wyglądają wszystkie indyki. Wszystkie indyki, które były do zebrania, które zostaną też z wami na zawsze. Tak one oto wyglądają. Teraz widzicie lepiej. Tutaj jest ostatni indyk, tutaj jest przedostatni indyk, tutaj jest piąty indyk, tutaj jest czwarty, tutaj jest szósty, może y, tutaj jest trzeci, tutaj jest drugi i tutaj jest pierwszy.
I to są wszystkie indyki. Tak więc myślę, że to by było na tyle z tego filmu. Tak więc widzimy się na kolejnym filmiku i to myślę, że by było na tyle. Tak więc papatki, do następnego odcineczka.